Put it down like New York City. I never sleep. Wild like Los Angeles. A fantasy, hot in Miami. I, I feel the
Siema, z tej strony Szybki. Jak widać, jesteśmy na ognistej ziemi i głównym celem właśnie są metki morderstwa z siedemdziesiątym levelem. Ja będę je bił surą, W P, bez bufa, z rękawicą z lasu.
To nie jest zwykły numer o miłości.
No i od razu mogę wam pokazać, znaczy pokażę wam na filmiku, gdzie takie metki się respią. Moment, tylko włączę tą potę. No i tak, yy, na, tutaj ogółem na tej ognistej ziemi są cztery miejsca, gdzie te metiny się respią. Właśnie tu pierwsze przy teleporterze. Drugie miejsce to jest tutaj przy takim wulkanie. No i trzecie miejsce tu taki most jest przy nim oraz na tym takim placu, ale to zaraz tam wszędzie pojadę i wam pokażę ogółem, jak to wygląda. No i tutaj widać taką surką to nawet te metki idą, skille M dziewięć, zbroja, hmm, co tutaj, nie, zbroja M dziesięć, ostrze M dziewięć i wir M dziewięć. No i tu drop z lasu, zatruty pięćdziesiąt, średnik, dziewiątka. No na takim siedemdziesiątym piątym levelu co tu dropie, jakiś kamień, to się przyda na przetop. Księga zapomnienia i umiejętności. No i reszta tutaj taki syf. No i będziemy jechać lwem, bo to szybciej. Burzowy szpon, czarowane ostrze, no to nic ciekawego nie dropił. Kamień tylko się przyda co do topienia. No i co? Ogółem idzie zarobić sobie na tej ziemi. Jak ktoś nie może, nie umie, nie da rady dojść do tego, tam do tych metków w D T, można sobie tutaj ewentualnie polatać. Ciężko jakoś wybitnie to nie jest. Bufa sobie można zalogować, tam jak ktoś ma, ja tutaj mam bufa, ale mi się nie chce. W E Q jest dziesięć do P Z, chyba bransoleta. Tak, dziesięć tam do, do życia i w ostrzu sześć. No to szesnaście. Tutaj duchowa plus osiem, bez bonów, taka. Hełm też jakiś niewybitny. Tylko ta truta taka nawet, nawet. Znaczy nawet, no dobra jest. No i tutaj następnym miejscem, gdzie możemy znaleźć Metina, jest właśnie wulkan.
Jechałem stąd, tak, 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 tak i tu, tutaj o. No i tu wystarczy się rozejrzeć i gdzieś tu ten metek powinien być, o ile ktoś go nie zbił. A pewnie będzie zbity, bo jest godzina szesnasta. O, a jednak jest godzina szesnasta czterdzieści. Czyli taka godzina, kiedy ludzie lubią sobie po tych metkach polatać. Też tak zrobiłem. I co, jest szesnaście do tego P Z-a. czternaście i osiem życia. I chwila na dziko usiądę. No, taką surą to na pewno no, łatwo się bije. No, ale można sobie dać radę też tutaj wojem, czy ninją nawet. Widziałem, ninja latają. Wystarczy bufa mieć, no mi się akurat bufa nie chce logować. Chyba dam radę i tak, no chociaż jak wyjdzie hardkorowo, to nie da rady. Skille P by były, to by ustał, ale jakaś lepsza zbroja, ta duchowa. No dzisiaj rozbiłem dwa metki wcześniej, to kamień, kamień poleciał. Tutaj jeszcze wcześniej coś tam lałem. Jakieś śmieci powypadały. A i warto ta rękawica. Jakieś dzwonki, ogółem się sypie. I to jest właśnie druga z miejscówek. No i co tu poleciało? Znowu księga zapomnienia. Witalności plus dwa to mnie interesuje i księga. No i co? Zasadzka to nie. I czarowana zbroja. Same dla sury lecą dzisiaj rzeczy. Dobra. I teraz na tego lwa szybciej biega. No i następnym miejscem, gdzie te metki spadają, już wam pokazuję, tu wróciłem do tego miejsca. Najpierw jechałem tak, tu, a teraz jadę do takiego mostu. No i ogółem już tutaj można sobie wypatrywać tych metinów, gdzieś tutaj na tych polanach sobie się tu respią, czyli cztery metki na jednym H. Jak nikt nie lata po tym, to można szesnaście metinów obskoczyć. Daleko od siebie one jakoś nie są.
Można na tym sobie zarobić, trochę szczęścia i wypadnie kamień, dropnąć tą rękawicę z lasu i akurat tu metka nie było, a może i był, nie zauważyłem, nie chce mi się tam wracać. No i co? I teraz jedziemy tu. Przejechałem przez ten most i skręciłem tutaj taki plac jakby na mapie. No i na tym placu też właśnie metek spada. I czasami właśnie metek jest tutaj gdzieś dalej schowany. Ale mówię, jest taka godzina, że pewnie tego metka nie będzie. Akurat tam był, ktoś nie doleciał. No nie ma tego metina. No i co, no cztery miejsca są, jeszcze raz wam je pokażę. Tutaj na mapie. Moment. Yy, pierwsze miejsce tutaj, teleporter. Drugie miejsce wulkan. Następne miejsce most. I za most i tutaj za tym mo- o, jednak jest metek. No to jeszcze go zabiję. Nie zauważyłem go. No i następne miejsce to ten plac. Odpalamy tu skilla. Świniak. Rękawica. I jako tako to idzie. No jeszcze nagram, jak rozbijam tego metka. A pewnie większość jest ciekawa, co z niego dropnie. No i na surce jest do oddania jeszcze trzy konary. Także niedługo ruszę nią na podbój D T. Cho- chociaż teraz już daję radę z buffem, ale bez buffa. Nie lubię z buffem chodzić.
Odwieczny problem, gdy płuco zbyt lekkie, masz ciśnienie, synu,
No wiadomo, tam trochę ciężej odlurować trzeba i te sprawy. No i tutaj z metka wylatuje nam na tym siedemdziesiątym piątym levelu. Co poleciało? K D obrony plus cztery. Kogo do kadeków tutaj? Księga umiejętności. Rzut piorunem, to mi niepotrzebne. I Księga zapomnienia, talizman. No i sprawdźmy wachlarze, bo by się przydał jakieś dwanaście inteligencji. No. I to by było na tyle, no. Tak wygląda ognista ziemia, jakby ktoś nie wiedział. Mam nadzieję, że w jakimś stopniu tam pomogłem. I dzięki, na razie.